Cześć wszystkim, dziś pokażę Wam, jak zainstalować symulator eNSP. Instalacja polega na kilku krokach, a sam eNSP do działania potrzebuje kilku dodatkowych programów. Wszystkie linki będą w opisie filmu. Po instalacji możemy wgrać do symulatora dodatkowe obrazy urządzeń, również dostępne na tej stronie. Nam póki co zależy na instalacji wyłącznie symulatora, więc wybierzemy opcję Download eNSP. Zostajemy przekierowani na stronę z instrukcją. Naszym pierwszym krokiem będzie pobranie wszystkich plików załączonych do posta. By pobrać pliki, należy się zalogować. Po pobraniu kolejnym krokiem będzie rozpakowanie wszystkich plików do wspólnego folderu. Następnie przechodzimy do tego folderu i zmieniamy rozszerzenia wszystkich plików z T X T na R A R. Jeżeli nie widzisz rozszerzeń plików, włącz tę funkcję w opcjach. Po zmianie nazwy musimy wypakować plik do folderu, wystarczy tylko jeden z nich. W nowo powstałym folderze ukaże się nam instalka eNSP. Wrócimy do niej po pobraniu pozostałych narzędzi. Przechodzimy do drugiego etapu instalacji. Musimy pozyskać narzędzia, które współdziałają z eNSP. Są to WinPcap, Wireshark oraz VirtualBox. VirtualBox i Wireshark pobierzemy z oficjalnej strony, natomiast WinPcap uzyskamy z Mirrora. Zaczniemy od VirtualBox, czyli oprogramowania do wirtualizacji systemów operacyjnych. Najpóźniejsza wersja kompatybilna z eNSP to pięć dwa czterdzieści cztery. Wybieramy instalkę dla Windows z listy plików do pobrania. Następnie pobierzemy Wireshark, czyli narzędzie do analizy ruchu sieciowego. Zalecaną wersją jest jeden dziesięć sześć. Wybieramy odpowiednią wersję do instalacji i ją pobieramy. Ostatnim elementem jest WinPcap. To biblioteka do przechwytywania pakietów w Windows. Najlepiej jest wybrać wersję cztery jeden dwa. Pobieramy ją i przechodzimy do instalacji. Przechodzimy przez instalację. Musimy zaakceptować wymagane zgody. Następnie instalujemy Wiresharka. Przechodzimy przez instalację i również musimy zaakceptować to, co potrzebne. Wybieramy opcję instalacji według uznania, ale należy uważać, by nie pobrać zaktualizowanej wersji WinPcap. Jeżeli tak zrobiliście, należy anulować instalację WinPcap, która wyskoczy. Ostatnim elementem jest instalacja VirtualBox. Również przechodzimy przez ten proces. Zamykamy niepotrzebne okna i przechodzimy do instalacji eNSP. Wybieramy język angielski i podświetlony przycisk. Akceptujemy wymaganą zgodę, po czym wybieramy folder instalacji. Ścieżka do folderu instalacji nie może posiadać polskich znaków. Najlepiej by była cała w języku angielskim. Trafiamy na ekran instalacji, na którym informowani jesteśmy, że potrzebne narzędzia zostały poprawnie wykryte. Przechodzimy dalej. Instalacja może trochę potrwać.
Po udanej instalacji włączamy eNSP. Wyskoczy nam plik readme, który możemy zamknąć. Jeżeli nie zezwoliliście eNSP na dostęp do sieci publicznych, musimy to zrobić ręcznie. Wchodzimy w ustawienia zapory sieciowej Windows. Wybieramy listę aplikacji. Zezwalamy wszystkim elementom powiązanym z eNSP na dostęp do sieci publicznych. Po tym wszystko powinno działać. Miłej nauki!